Cześć, siemano, z tej strony Filip i dzisiaj zostałem dyrektorem szkoły. No to fajnie i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i pamiętajcie, odcinki są codziennie o godzinie dziewiętnastej. No to przechodzimy do odcinka. Okej, dzisiaj zostałem dyrektorem szkoły. Widzowie, no to to jest bardzo fajnie. I tutaj mamy sprawy. Mamy tu różne sprawy, papiery. Hmm, ogarnę je, te papiery. Trzeba teraz podpisywać papiery. Idę tu. Pisać je trzeba. A jeszcze w komputerze trzeba zrobić zastępstwa, lekcje, plany. Wszystko. Trzeba zrobić wszystko w komputerze. Dzień dobry, pani dyrektor. Dzień dobry, panie dyrektorze. Dzień dobry, proszę panią. Po Anielkę brzuch boli. A Anielkę to... To ma zadzwonić po rodziców i mają ją odebrać, bo się źle czuje. Brzuch się boli. To napiszę, zwolni ją z lekcji i napiszę do rodziców, żeby przyjechali, okej? Jeszcze pani niech dzwoni, okej? Okej. Fajnie być dyrektorem w szkole, widzowie. Mamy tak ładny, ładny widok. Anielko, już zaraz mama będzie, spokojnie. A tam pani czeka z Amelką. Mamy ładnie na Brokhaven. A trzeba w komputerze zastępstwo wpisać, bo klasa czwarta właśnie dzisiaj ma zastępstwo zamiast polskiego przyrodę, więc trzeba im wpisać to. No.
I widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to jest najważniejsze na świecie. Fajnie i będą bardzo dużo fajnych serii na tym kanale, więc, więc zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i was żaden odcinek nie ominie. I pamiętajcie, odcinki są codziennie o godzinie dziewiętnastej. No więc tutaj wpisujemy. Wszystko wpisane. No i tutaj jest sala taka, gdzie my mamy zawsze apele. Tutaj mamy salę gimnastyczną, tak fajnie. No i widzowie, tak wygląda ta szkoła. Pewnie was to ciekawi, jak wygląda. No to tak wygląda ta szkoła. Ciekawa, taka duża jest. I jak mnie pewnie będziecie pytali, widzowie, jesteśmy na brokhawen. Tak, jesteśmy na brokhawen. No i pracujemy tutaj w szkole. Jako dzisiaj dyrektor. Więc idziemy. A. O, mi dzwoni nauczycielka. Dzień dobry. A nie, to nauczyciel. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę panie dyrektorze, bo my chcemy jutro zrobić wycieczkę taką do Gliwic, żeby pokazać dzieciom Gliwic. Okej. To fajnie. No to już wpisuję i plan, i pl, pl, pan niech mi wyśle plan. Okej, to ja go dam na dziennik. Napiszę, co tam będzie i wydrukuję. I przyniosę. Okej. Ukuj. Widzowie, praca dyrektora nie jest taka łatwa.
No. I tam tak, widzowie, mam sprawy w tym komputerze. Zaraz powinien przyjść pan do mnie i powiedzieć, co tam będzie jutro na tej wycieczce. No więc czekamy. Dzień dobry, panie dyrektorze. Dzień dobry. Okej, jakie jutro będą plany na tej wycieczce? Yy, pojedziemy do teatru, pokażemy Gliwice, będą jakieś zajęcia fajne. Okej, no to mm, już powinien... O, przyszedł już ten plan? Tak, pan dobrze, już tutaj leży na biurku zgody i wszystko. To pan, pan może sobie wejść. Bez... Znajdą mojej klasie. Okej. Ach. Ach. Tutaj jeszcze mam dokumenty. I je tu położę. No i trzeba podpisać te wszystkie dokumenty. No i podpisujemy. No i prawie wszystkie są podpisane. O, już wszystkie podpisane. No to się bardzo cieszę. No to widzowie, ja już będę kończyć ten odcinek. I pamiętajcie, o godzinie dziewiętnastej są odcinki na tym kanale. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby też żaden odcinek nie minął. No to pa, pa, pa widzowie.